Dzień dobry w ten piękny poranek i zapraszam na odcinek. Zrobię Wam wjazd na chatę przy wyjeździe już. Jak to zazwyczaj ma miejsce w moich, w moich filmach. I co, mamy łazienkę elegancko, prysznic dla dwóch osób, może nawet dla trzech. Tak, o wszystko co trzeba, ręczniki. W łazience był też szampon, kosmetyki i taki tarasik. I tu mamy basen. Nie należy on do tego pokoju. Są też pokoje, jak zresztą widzicie tam na dole, właśnie z dostępem, o takie, z dostępem bezpośrednim do basenu. A dla tych, którzy nie mają bezpośredniego dostępu do basenu, jest basen tam ogólny. Oczywiście też tam jest jakiś bar przy basenie. Nie wiem, czy Wam już mówiłem, że pozostaliśmy w tym obiekcie na dwie doby. I po pierwszej dobie idę do recepcji, że mówię, że wyrażam chęć, by pozostać na jeszcze jedną dobę. No i jaka będzie cena, czy ten sam pokój, a oni mi mówią czterdzieści euro. Trzeba zmienić pokój, czterdzieści euro. Mówię, kurde, trochę dużo, nie? I wyszedłem z recepcji, ja mówię, no to w takim razie rezygnujemy. Wyszedłem z recepcji i patrzę od razu na booking. Kurde, a tam jest pokój za dwadzieścia pięć euro, dwadzieścia siedem, ale tam jest plus ta taksa płatna w recepcji. No i zrobiłem rezerwację. Idę do recepcji i ja mówię, mordo, ale mam rezerwację już zrobioną przez Booking za dwadzieścia pięć euro. A on mówi, fajnie, ale musisz się wyczekinować, wy-, yy, zrobić checkout yy, i dopiero jak po południu przyjedziesz, to znowu będziesz miał check-in. No mówię, no dobra, mi to żadna różnica, biorę swoje klamotki I tak wyjeżdżam, i tak wyjeżdżam zwiedzać wyspę, a to jest tylko baza noclegowa dla mnie. Tak też można ograć po taniości. Niemniej jednak no, rzadko się spotyka takie sytuacje. Najczęściej to jest tak, że macie ten sam pokój i nawet za mniejszą cenę. No w tym przypadku było inaczej. Wyjechałem z Lardos, ujechałem raptem może dwa trzy kilometry na wzniesienie i ukazuje się obraz tego, co się tu działo, nie? W lecie. Jak pożar tymi górami szedł, niszczył w zasadzie całą tę roślinność. Kilkadziesiąt lat odbudowy tej zieleni, tej przyrody. Nie mam pojęcia, nie jestem przyrodnikiem, ale jeżeli znacie się na tym, ile odbudowuje się taki ekosystem po pożarach, to napiszcie, na pewno to będzie cenna informacja i taki dodatek do tego materiału dla tych, którzy właśnie to oglądają i chcą zgłębić tę wiedzę. Ruch niesamowity. Idę dalej. Dzisiaj nieco zwiedzania wyspy nieplażowej, czyli przejazd. Moment, bo czapkę mam, panie Mietku. Eee, przejazd po wyspie ze strony gór. Jak już mieliście okazję zobaczyć też te smutne widoki, te spalone. A teraz trafiliśmy na zamek. No i co, jak zamek, to trzeba zobaczyć, co tu mają. Taki zamek na skałach w dole morze. I już wam, wybaczcie, uciekłem z kadru. I już wam pokażę, jak to tu Mm, proszę Państwa, uu. Widoki tutaj robią robotę. Udało się polatać dronem, więc ujęcia z drona również macie okazję właśnie teraz oglądać. Ujęcia ponagrywane. Mam nadzieję, że się podobało. No to co, panie Mietku, jak się podobało, to się należy soczek ze świeżych pomarańczy. A idąc tutaj do góry, już widziałem, że tam jest taka możliwość napicia się. Pan robi ze świeżych. No to czym prędzej cisnę na sok ze świeżych pomarańczy. Mm. Już się robi soczek. O, będzie pyszniutki. Proszę, pan tu robi sok. Taką ma piękną. O, tu co mamy?
Papryczki.
This is hot pepper? No to. Czyli co, spróbujemy takiej hot pepper, a później zapijemy sokiem? To jakby jakieś mięsiwo by się przydało do tego. Co wam jeszcze pokażę? O, tutaj pan ma jeszcze takie oliwy, oliwki, ho, ho, ho. Do wyboru, do koloru.
No ja nie wiem, czy tutaj coś jest mocniejszego.
A, ale wiecie, co pan Mietek zrobi teraz? Pan Mietek przyodzieje kapelutek i idziemy na kwiatki zobaczyć. O, tak, wow. Ale są piękne, nie? Jak w ogóle mi taki wdzianko kapelutkowe, słomiany kapelusz? Powiem wam, że trochę śmierdzi. Mm, ja to też wiem, co na łeb wsadzić, nie? Ach, dobra. To jeszcze trochę kwiatostanu.
Jeszcze trochę kwiatostanu, ale tu ładnie jest. Mm-hmm. A ja to muszę tak troszkę spod łba zrobić. O. No i to już wszystko w zasadzie. Tu jest wyjście na drogę. Elegancko się prezentuje. Miejscowość Mandriko. Przejeżdżając liczne szklarnie, tunele takie ogrodnicze. Co mówi e, wujek Google? Że jedną trzecią zapotrzebowania warzywa, zapotrzebowania wyspy w warzywa, to właśnie w Mandriko są produkowane, hodowane. I jak mieliście okazję widzieć mnóstwo tych e, szklarni. Tutaj już tego nie widać, ja zatrzymałem się na kamienistej plaży, dosyć długiej i wydaje się no piękna. Zachodnim wybrzeżem cały czas podążamy i co kawałek, muszę wam powiedzieć, że ujechałem może kilometr i znowu mam inne widoki. Turystów bardzo mało, jeżeli chodzi o mijające się samochody. No i można doświadczać takiej natury, kontaktu z tą przyrodą. Jesteśmy już kilka kilometrów przed lotniskiem. Słychać już i widać zresztą startujące samoloty. Liczne hotele tutaj są, ale przyznam wam się szczerze, że ja patrzyłem tutaj na te hotele, ponieważ one nie mają wysokiej ceny. E, idzie tutaj spokojnie za osiemnaście dwadzieścia euro w hotelu lub też na prywatnych kwaterach taką miejscówkę wyhaczyć. No ale ja już mam takie doświadczenie, że wiem, że jeżeli patrzę, jeżeli jest blisko lotnisko, no to musi z którejś strony albo stan- startować, albo lądować ten samolot.
Ciężko później się śpi i tak odpoczywa, regeneruje siły po całym dniu podróży. Plaża również ogromna. Tu już gdzieś na tych skrzydłach, o, gdzieś pływają. A w drugą stronę elegancko. Bardzo pozytywnie jestem też zaskoczony toaletami. Nawet przy beach barze, gdzieś tam, słuchajcie, nawet przy jakiejś budzie. O, patrzcie jak elegancko. Ja nie mówię o tym blacie, ale jest ręcznik, jest mydło, elegancka umywalka, ciepła woda. I wychodzi się, proszę bardzo. Moi drodzy, kawkę, którą piłem, tekstura mleka była między jeden a dziesięć, dziesięć, a nawet jedenaście. Kto coś takiego fajnego zrobił? Teraz nie robi kawy, ale podobno jest specjalistką od mleka i robienia kawy, szkolenia nie tylko w Grecji, ale również we Włoszech. Ewi. Zajrzymy jej do shakera. Co ona tam robi? No co ona tam? A, będzie kawa. Ewi robi taką pyszną kawę. Ja zapraszam. Ewi zaprasza. I tak to będzie. Bardzo dziękuję. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
No to jeszcze wam nagram, gdzie taką dobrą kawę i taki fajny chill out. O, z takimi widokami. Nawet jest łóżko, możecie sobie poleżeć. Taką pyszną kawę tutaj możecie wypić. Bez względu na to, w którym beach barze jestem, w której restauracji, zostawiam napiwek. I bez względu na to, czy to jest dwa euro, osiem euro. Słuchajcie, jestem bardzo pozytywnie zaskoczonym, że oni traktują to jako wow, stary, bardzo ci dziękuję. Jest, jest taka wdzięczność. No, A wiecie, jak to jest? dziesięć procent od rachunku. Ale nie zawsze tak jest, nie? Że ktoś da e, napiwek. No fakt, jeżeli by wam dał tam e, takie upokarzające pięćdziesiąt groszy, nie? No to rozumiem, no ale może się chłop nie zna, może ten. A tutaj za każdy napiwek są bardzo wdzięczni. Bardzo wam dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na dziś to już wszystko. Like, subskrypcja, dzwoneczek i do miłego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!